Siemano, tutaj Wąski z nie wiem Q Review. Jestem tutaj z panem Zandorathem, czyli Kacprem Mądrym, tak, lau tak laureatem naszej nagrody z pierwszego odcinka. Co trzeba, że tak powiem, powiedzieć tak naprawdę teraz. Pan oto Kacper Mądry jest nowym członkiem, nie wiem, Q Review. Od tego momentu będzie więcej materiałów, przynajmniej nie będziemy się tak opierdalać ja i gruby, przynajmniej może on coś zrobi w końcu.
Dziękuję, dziękuję.
Eee, no i co? No i tak naprawdę nie ma nic więcej do powiedzenia.
No.
Zobaczycie, co się za niedługo będzie działo na naszym profilu. Już będą nowe serie, nowe odcinki, recenzje.
Ja też będę tworzył nowe materiały, tworzył nowe klipy, no więc tak jak Radek mówił, będzie wszystkiego więcej. A teraz chyba zapraszamy was po prostu na krótką pogadankę podczas meczyku.
No. <laughs>
Także tego. <laughs> Ja pierdolę.
Dobra, gramy.
To się wytnie na koniec.
E, dobra, Brazylia, Argentyna.
Argentyna, dobra.
E, ustawienie gry, czas cztery minuty?
Nie jest tak, żebyśmy się zmieścili, no.
cztery minuty. No. E, e, kurwa, tej, tego nigdy nie mogę zrobić. Chuj, bomba. O!
Jeszcze nie trafisz.
Kurwa ma.
Dobra.
Najlepsze było przy karnych, minus pięćset, kurwa, pierwszy strzał od razu w typa.
No to zaczynamy.
No, to zaczynamy. No.
Powiemy wam już na początek, że to już jest nasz drugi mecz, ponieważ poprzednio się okazało, że ja miałem wyłączony mikrofon, całe nagranie było spierdolone. No i nagrywamy od początku. <laughs>
No. Także Zandorath wąski nakurwiamy, nie?
Jakbym przegrał, to pamiętajcie, że poprzedni mecz wygrałem.
pięć cztery.
Aha, no i tak, ee, Radek jest Brazylią, ja jestem Argentyną.
A kurwa. Chuj. Dobra, Neymar, pizdo, weź to do środku jakkolwiek.
A, Matko Boska, myślałem, że jest samobój.
Jest! Kurwa! Uuu, ależ brama, pięknie! Luis!
Wcześniej gadaliśmy od początku, więc zacznijmy lepiej gadać, to zacznę wygrywać.
No.
Eee, Game of the Year Edition temat.
Tak.
Stalin versus Marsjanie?
Tak, dokładnie. Bartek G M zrecenzował Stalin versus Martians i to było jedyne wydanie, jakie, w jakim gra wyszła, to jest Game of the Year Edition.
I tu uważamy, że to jest totalnie bez sensu.
No bo kurwa, no bo tak o, inaczej, no robiąc Game of the Year Edition możesz rozumieć się jakby w różny, w, róż, w różny sposób, tak? Że to może być bundle, że dodajesz różne tam dodatki, wszystkie, które do tej pory wyszły i to jest po prostu po jakimś czasie, jak już gra trochę ma, to wszystkie dodatki, które do tej pory wyszły, dodajesz na płycie i nie musisz ich ściągać i kupujesz cały, no bundle, tak jak już powiedziałem, nie? No, ale jakim...
To są gry zasłużone.
Ale to są gry zasłużone i co najmniej... Tak samo jak Plants versus. Zombies. Na początku w sumie nie kumałem, w którą stronę to ma iść, ale jednak Plants versus. Zombies pewnie wygrało jakieś tam indie, coś tam, Game of the Year, albo na pewno zasłużona.
Na pewno zasłużyło na to bardziej niż gra, która ledwo wyszła i już szczyci się mianem Game of the Year Edition.
Poza tym, kurwa, sama gra jest gównem, więc...
Kupą, błotem, gównem.
Kupą, komplet, no kompletnym łajnem, no abominacją kompletną, no w tą grę się nie da praktycznie grać, nie?
<laughs>
Eee, znaczy da się grać, tak jak Bart to pokazał, tylko że jest tak zabugowana, tak zjebana, no naprawdę, jak to Janek yy, Bananowy oczywiście w odcinku z Transformersami podkreślał, uwielbiam jego puenty w ogóle, pozdro Janek, i tak tego nie zobaczy pewnie, ale po, ależ podanie. Eee, podkreślił to, że jak robił Transformersy, to zrobił nową i starą edycję. I ta stara typowo widać, że była robiona przez ludzi, którzy chcieli zrobić dobrą grę. A nowe Transformersy były zrobione po to, jakby ktoś właśnie, tak jak on powiedział, wpadł do studia, powiedział, e, za tydzień y, ma być gra o Transformersach i chuj mnie to obchodzi, nie? I kurwa w tydzień na przykład zrobili grę, nie?
No, jest zdecydowanie słabsza od tych, co była poprzedniej.
No oczywiście, no te rysunkowe Transformersy są świetne, stary, nie? Ja je miałem na P S dwa dawno, dawno temu, jak jeszcze P S dwa było, wiesz, w świecie rozwoju tak naprawdę.
Mm.
<coughs> No ale to jest nieporozumienie kompletne. Znaczy na przykład takie kurwa G T A może mieć stary Game of the Year.
Jest zasłużone, ma, ma jakieś tam spore oceny, ludzie sobie to cenią.
Eee, zasłużone i tym podobne. Właśnie, a nie, że kurwa byle gówno robi z siebie, wiesz,
Wielki tytuł, no.
jakiś kurwa show, jakieś, wiesz, jakieś, no,
No, osoba, która się nie zna, po prostu przyjdzie, no to to jest po prostu taki chwyt marketingowy, no. Osoba, która się nie zna, przyjdzie, zobaczy Game of the Year Edition jakaś gra, no to raczej sięgnie bardziej po to, no, gra, gra roku.
ale kurwa akurat, ale szczerze mówiąc Stalin versus Martians nie widziałem kurwa w pudełkowej wersji.
<laughs> No to też racja, no gdzie w ogóle tą grę dostać, no.
A Nawet...
Ja w ogóle pierwszy raz o tej grze słyszę, dopiero od ciebie się o niej dowiedziałem, więc to jest naprawdę kupa.
Albo nie oglądasz Bartka G M, nie?
No jest, kilka odcinków widziałem, a...
No ja stary, ja z grubym żeśmy wszystkie odcinki po kilka razy oglądali, nie?
<laughs> Stąd inspiracja.
No, między innymi.
<laughs>
Znaczy, wiesz co, wszystko zaczęło się od, ogólnie od Energika, bo nie mogłem zasnąć pewnej nocy. Wpisałem chyba na YouTubie chujowa gra, czy coś takiego. I wyszedł mi Energik, zagrajmy w Krapa, oglądałem Energika, a później znalazłem Janka i tak i Janek bardzo mi się spodobał, nie?
Mhm. I od tego się w ogóle zaczęło.
No i tak się zaczęło, nie?
Aha.
No, a jak już byliśmy przy G T A, no to właśnie. G T A. Eee...
Ja teraz mam piątkę na P S cztery i...
No ja jeszcze nie mam.
I, ale ty już raz zagrałeś, e, przeszedłeś ją, ja gram pierwszy raz.
No tak. Tak, tak.
No i tutaj moje pytanie, czy oceniłbyś tę grę na najwyższą możliwą notę, no.
No na bank nie, bo znaczy inaczej, ja podchodzę do sprawy tak, że żadna gra nie powinna dostać dziesięć na dziesięć, bo żadna gra nie jest idealna i dziesięć to jest coś, do, do czego powinni dążyć twórcy i recenzenci chcieliby dostać taką grę, a nie, że kurwa gra no jest świetna, ale nie ma opcji, żeby była dziesięć na dziesięć, no.
No tak samo właśnie jak e, ja grałem w G T A cztery na P C-cie i o zgrozo. E, I te wszystkie rzeczy, które znajdują się w piątce, wszystkie szczegóły, o których ludzie piszą, e, że wiesz, że ktoś wypada z auta, to jest ta zarąbista fizyka, że oni tak realistycznie się poruszają, że wiesz, że taksówkę zamawiasz, gwiznę, że są te szczegóły dopracowane. To wszystko było w czwórce i to już nie robi na mnie z powrotem takiego samego wrażenia w piątce, gdy do niej wracam, no. Więc nie, nie wiem do końca skąd te wszystkie zachwyty. No okej, G T A pięć jest zajebistą grą, to tak, ale na pewno nie zasługuje jeszcze na miano dziesięć na dziesięć zajebistej gry, no po prostu, no.
Znaczy to jest zajebista gra, tylko że nie jest przezajebista, ale to nie jest dziesięć na dziesięć, no błagam, no to jest trochę mijanie się z celem tak naprawdę, bo to o, o, twórcy mają dążyć do dziesiątki, a nie recenzenci.
No tak, no. Tak. Mm. Mm. No dokładnie.
O, żółta.
O, co to się w ogóle stało, bo tak zagadaliśmy się, ja dostałem żółtą.
Nie wiem, jakoś wpadliśmy na siebie, Higuain. No.
Zobaczmy powtórkę, bo jestem ciekawy, co się stało.
No.
Zupełnie nieudany wślizg,
O, ślizg.
A nie, to wślizg był, o Jezu. No, bez piły, nie?
No i ryjem zaryłeś się trochę.
Ale te wślizgi są takie delikatne.
Mhm.
Kurde, w P S-ie to są kurwa wślizgi.
No dokładnie, właśnie.
Eee, no.
Graliśmy rundkę P S a i... I chyba nam się bardziej podoba niż FIFA.
No, aż tu się dziwię właśnie, że Kacper się ze mną zgodził, bo naprawdę, bo P E S w tym roku jest świetny. Dosłownie jest, jest tym, czym chciałem, żeby moja nowa gra piłkarska była.
Mm, poprzednie osłony były fatalne. Mm. Tak jak mówię, że chwaliłeś sobie ten odpowiednik trybu Ultimate Team z FIFA w P S-ie.
Tak, dokładnie, ten tryb, e, on się nazywa My Team teraz.
Jest świetny. Agenci, tu coś tam, no naprawdę jest... Oj, Messi!
Co się stało?
Jeszcze Me- Messi samobuja strzelił, nie?
Samobój był? Samobój, ja pierdzielę.
Ja jebie, co on odpierdolił?
Właściwie był bez szans.
Ja jebie, Messi samobuja, nie?
No to pograne, kurwa.
No to ładnie. No. Eee, a poza tym, no...
P S.
No nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Po prostu, no, postarali się nareszcie, wiesz, te bugi, które były w poprzednich wersjach, nareszcie zlikwidowali, ta gra nareszcie wygląda, jest fajna.
Postarali się tym razem.
To menu dalej wygląda tak uproszczone, ale ta gra ma być taka sucha.
Tak, strasznie sterylna ta gra, dokładnie.
No tak, bo ale ona zawsze była taka właśnie sucha, prosta, taka na chłopski rozum.
No.
Chcesz grę piłkarską, to ją masz, bez żadnych upięknień, nie?
Mm. Mm.
I tak po...
Chociaż też trzeba przyznać, że jest już jak w FIFA, że wiesz, że ta kibice tam reagują jakoś specyficznie, i kamerzyści ruszają swoim sprzętem.
Tak, tak, tak. Tak, tak. Dokładnie.
I
Eee, no i stąd wychodzi pojedynek FIFA i P S A i nasz następny temat, czyli...
Ale jeszcze zanim to, jeszcze chciałem do P S A napomknąć, że nie wiem, czy słyszałeś, że wersja konsolowa naszego P S A jest rzeczywiście spoko, że zbiera spoko oceny.
No.
Ale wersja na P C ta jest podobno tragiczna. Ma o kilka oczek mniejsze oceny.
Znaczy...
Że nie ma wielu rzeczy, które są na konsolach, wygląda gorzej. Nie rozumiem, skąd to się to wszystko wzięło, no jak, no przecież aktualna P S cztery i Xbox One są naprawdę P C-ty, to jest wszystko na tej samej architekturze oparte, więc z czym jest problem?
Na...
Czemu to tak wygląda? Nie wiem, masz jakiś pomysł?
E, znaczy, moim zdaniem to jest tak, że twórcy gier już dawno przestali doceniać pecety tak naprawdę. Ja nie mówię, że P C jest zły, tylko że po prostu łatwiej zoptymalizować coś na stały sprzęt niż coś, co non-stop jest zmienne. Czyli wiesz, wszyscy mają inne karty graficzne.
No tak jak z Androidem i iPhone'em, no też można identycznie porównać.
No właśnie, o to chodzi między innymi, że e, wszyscy mają inny sprzęt tak naprawdę, a konsole są cały czas takie same. I mają, mając stały sprzęt, masz tą możliwość, że non-stop prowadzisz optymalizację do jednego sprzętu, a nie do wszystkich.
Mm.
I to jest moim zdaniem to, co po prostu konsole <coughs> nie wygrywają, bo za niedługo już kompy są i tak, wiesz, na wyższym poziomie niż te, to już dawno było, nawet w dniu premiery po prostu konsole już były słabe, jeśli chodzi o porównanie do pecetów.
Tak, komputery już mogą być mocniejsze.
Ale najzwyczajniej stały sprzęt to jest to, to jest łatwość tak naprawdę de- deweloperska, że oni mają ten cały sprzęt stały.
Mm.
O kurwa, co się dzieje? Ja pierdolę, co on zrobił, nie?
Nie wiem, ja już w ogóle ręce zabrałem z pada, położyłem go sobie na nodze.
No. Eee, dobra, no to wchodząc na ciekawy temat teraz, to N F S, tak jak, tak jak wspomniałeś, jak przed chwilą po wcześniejszym odcinku.
Tak, nowy N F S.
Nowy N F S. Ludzie się spinają za to, że będzie wychodził na smartfony. Tylko że dla mnie to jest tak naprawdę ewolucja w pewnym momencie, bo jak już na Z trójce można robić SharePlay na P S cztery, to czemu <laughs> gry mają nie wychodzić w wersjach na smartfony?
No to tak samo jakby się ludzie pienili o to, że nowy N F S wyszedł tam na P S P, P S Vita, Nintendo trzy D S, no. Nie, nie rozumiem skąd ten cały foch ludzi, że jak mogli.
Dla mnie to... No za, ej, za, ej, za niedługo to będzie tak naprawdę nowa platforma. Tak samo będzie... No patrz, no na Z trójce możesz mieć SharePlay, no to stary, już to jest sam pokaz, że ee, ta Z trójka musi mieć taką moc, że uciągnie te gry jakkolwiek.
Mhm.
Więc to musi jakkolwiek mówić o tym, że ten sprzęt jest mocny i dźwignie to.
Zobaczymy, coś z tego będzie.
Eee,
Lipa. Chciałem, że wyrównam w końcówce.
no.
Koniec meczu. No tak, no a poza tym E A zapowiedziało, że nowy N F S będzie, tylko że za dwa lata, nie tak jak co roku to było, no więc nie wiem o co ten ból dupy, no.
No, nie wiem, no ja też sobie myślę, że smartfony to jest też nowa, jakby, ładnie, ładnie. To będzie nowa platforma tak naprawdę do grania i tyle, no więcej tak naprawdę nie ma co gadać, bo tak będzie. I to jest wiadome, że ludzie zaczną po prostu robić te yy, jakieś tam gry albo inne uproszczone wersje chociażby normalnych, pełnych gier na smartfony i tak już to będzie. Dobra, no to co? Mecz skończony. Tematy, które chcieliśmy, opisaliśmy. No i tyle. Dobra.
I widzimy się w jakoś następnym odcinku, mam nadzieję, no.
W następnym odcinku czegokolwiek, recenzji czy jakikolwiek filmik będzie.
Ja, ja pewnie też będę tworzył jakieś swoje filmiki, każdy będzie tworzył to, co chce. Jeśli się podobało, łapkę w górę zostawcie, zasubskrybujcie. I co tam jeszcze chcecie, udostępnijcie na Facebooku, zalajkujcie, po prostu wszystko zróbcie. Dupa, dupa, bla bla, test dupa.
Dupa, <laughs> bla bla, chuj, skurwysyny. Dobra. Nie.
Raz, dwa, trzy,
Raz, dwa, trzy, bla bla bla, skurwysyny.
bla bla bla.
Skurwysyny. <laughs> I tak was kur... i tak zginiecie, kurwa. <laughs> Kurwa, tego. Chodź tu, kurwa. Jak się patrzy, dopada?
E,